Za 2 tygodnie poznam Donalda Trumpa i Leo Messiego. I wiecie co? Nie jara mnie to w ogóle. Zaraz wam powiem dlaczego. I to nie jest żart. Za 2 tygodnie lecę do Stanów Zjednoczonych, żeby uczestniczyć w konferencji American Business Forum. Największa konferencja w Stanach i pewnie na świecie. Tam będzie Javier Milei, tam będzie Patrick Bet-David, tam będzie oprócz Leo Messiego Will Smith, Adam Neumann znany z WeWorka. Ogromni, ogromni i znani przedsiębiorcy i nie tylko. I wiecie co? Nie jaram się tym wcale. Nie jaram się tym wcale. Wiecie, czym się jaram? Bo tydzień później, jak wrócę ze Stanów Zjednoczonych, czyli między 14 a 16, odbywa się wyjątkowa konferencja w Polsce. Wyjątkowa, dlatego że bardzo prestiżowa. To jest zamknięta konferencja dla małej grupy przedsiębiorców. Tam będzie około 50-80 przedsiębiorców, ale to będzie topka z topek. I to są 3 dni w Zakopanem, gdzie będą odbywały się bardzo relacyjne spotkania, bardzo relacyjne aktywności, robienie czegoś razem, poznawanie się lepiej, współtworzenie czegoś, jakiejś aktywności fizycznej i tak dalej, i tak dalej. I to jest niesamowity event, na którym między innymi ja będę prelegentem i będę tam mówił o tym, jak budować i rozwijać biznesy najbardziej efektywną metodą, jaka jest na rynku, tak zwaną metodologią SPIN. Więc jeśli jesteście zainteresowani, żeby się spotkać ze mną przez te 3 dni, żeby rozmawiać nie tylko ze mną, ale też z świetnymi przedsiębiorcami i naprawdę gwarantuję Wam, że to jest topka topek w Polsce. To są przedsiębiorcy, którzy mają biznesy od kilku do kilkudziesięciu, czy nawet kilkuset milionów. To zapraszam Was, pod tym linkiem na dole znajdziecie możliwość zapisania się, bo są jeszcze miejsca. No jeśli chcielibyście te 3 dni spędzić w Zakopanem, balując razem, jedząc i robiąc różne aktywności, przeżywając coś razem, bo na tym de facto polega networking dzisiaj. Nie na tym, że będziesz jednym z 1000 uczestników konferencji w Stanach Zjednoczonych, dziesiątek tysięcy, bo będziesz nikim, giniesz gdzieś w tle. Ale ta konferencja jest niezwykła, bo będzie mocno stawiała na interakcję i budowanie networku. Jeśli chcecie się spotkać, zapraszam 14-16 listopada w Zakopanem. No i mam nadzieję, że będzie okazja się poznać osobiście. Trzymajcie się i cześć.